Pokażę Wam teraz jakość części. Chyba jest to wiodąca firma, nie? Jest to wiodąca. Macie antyreklamę za to, jakimi częściami handlujecie. Założone koło na gotowo, dokręcone wszystko jest. No, pal. Patrzcie, jak to koło chodzi. Rzuca nim, rzuca tą powierzchnią i rzuca tym tyłem. Dobra, zgaś. A teraz Wam pokażę, gdzie jest problem. Gdzie jest problem po prostu. Biorę nowy produkt za naprawdę duże pieniądze. Biorę nowy produkt do ręki i to nie działa. Teraz Wam odkręcę to koło i udowodnię Wam, gdzie jest popełniony błąd. A więc w pierwszej kolejności Wam pokażę, że ta podkładka powinna być na stałe związana z kołem, a że tu się zdemontowała dziwnym trafem, nie wiem dlaczego. I patrzcie teraz, kręcimy to, czekaj, ja tak wezmę, pokręcę. Tu jest zegar, powiedzmy, no delikatnie na plusie, nie? Już tam nie czepiajmy się, większość o mniejszość. Kręcę tą podkładką, patrzcie. Czyli 0,8 mm jest podkładka krzywa. To widać nawet naocznie, że ona jest wyższa, niższa, wyższa, niższa. Nie wiem, co producent tego koła miał na myśli. Nie wiem, po prostu nie wiem. Rączki opadły, nie? Jeżeli chodzi o produkt. Myślałem, że jest to produkt godny uwagi, no ale ewidentnie wydawało mi się, że jest to produkt godny uwagi. Żeby nie było, to zrobimy tak. Co? I ja to zakładam klientowi na auto i klient nawet z garażu nie odjedzie. Szok w trampkach.